Siemanko kochani, jest piękna pogoda, wiosna w powietrzu. Co, dwa narożniki mamy wystawione już do końca, ściana jedna zamknięta. Tu jest nasz pomocnik, incognito, już nie jest, już się odważył pokazać. Kapi, przywitaj się.
Witam wszystkich serdecznie.
Witam, witamy Cię też, Kacper. Także z Kacprem współpraca idzie na razie znakomicie. Patrzcie, ściana jest. No i lecimy, nie? Lecimy z kolejnym tematem, czyli z tym narożnikiem. Kacper, jak wszystko widzę, ma przygotowane, klej jest, poziomica, narzędzia. No i lecimy. Zakładam kamerkę GoPro, pokażemy dzisiaj trochę pracy. Trochę oczyścić. Wczorajszy klej gdzieniegdzie został i jedziemy z tematem. Ktoś zaraz powie, nie pukaj poziomicą, rozjebiesz. <laughs> A ona, ta poziomica, tyle ma lat, no troszeczkę można sobie lekko puknąć. Nic nie stanie. To jest profesjonalny sprzęt budowlany. Wstydzi się ciebie kraj. Dobra, jest pięknie.
Widzicie, narożnik już skończony prawie. Jeszcze kawałek tam został. Kacper już docina. Troszkę go skurzu. O. Bierzemy sobie. Dobra, ustawimy. Jeszcze sobie zobaczymy, na okno wejdziemy. Ale pięknie oko. Ale jak w mordę strzelił, kochani. Piękna linia. Wszystko gra. Bo tu jeszcze będzie ósemka przemurowana, nie? Musimy ósemkę zamówić właśnie. Na zaprawę przemurować tu, gdzie okno, żeby wymiar uzyskać. Oj, spadło troszeczkę. Za dużo wziąłem. Ale to nic, zawsze biorę pacę, odwracam i żeby nam później sznurka nigdzie nie wypychało. Wszystkie szczeliny pozarzucać. O, jest pięknie, bailando. No i mamy to, ziomek. Można tu wcisnąć sobie troszeczkę kleju, kochani. No i widzicie, jest pogoda, lepszy humor, robota idzie. Także cieszmy się z tego, co mamy, bo zawsze może być gorzej, nie? Nie, panie Kacprze?
Dokładnie.
Bierz to. Bierz to. I lecimy. Mamy narożnik kolejny, trzeci. Tak pod rękę.
No i dobra, kochani. Także narożnik mamy wystawiony, kolejny. Kurczę, tak leciałem z tematem, że zapomniałem tutaj go dociąć, że tutaj idzie, wiecie, na 11 cm pasek. Jak tutaj, ale to nie ma problemu, to se przeschnie, jutro sobie tylko odznaczę i wytnę sobie u góry, nie? Te 20, żeby leżała belka nad proże. O, i kolejny, ostatni docinek. Kacper mierzy. Wkładam go i mamy skończone jedną ścianę. Teraz zostanie nam to. Polecimy sobie. No i ostatnie, najcięższe na koniec. Najwięcej narożników, docinek. Okej, możesz ściąć. Akcja! Dobra, mamy docięte, przeszlifować. Muszę kupić tą piłę boszowską, wiecie, ona, miałem przełożony to ostrze widiowe do tej piły posuwowej Boscha, no to tnie z 2-3 razy szybciej tnie, bo ma większy posuw po prostu, nie? Większej mocy jest piła. Także będzie trzeba usprawnić Kacprowi robotę, nie?
No pewnie.
A jak? <laughs> A jak? Dobra, Kapi, wbijamy ten ostatni i lecimy. No, jest ścianka domurowana, także ta też jest na gotowo ścianka już. No i bierzemy się za ostatnią, kochani. Dużo jak na jeden dzień. Dzisiaj fajnie. Jeszcze jakbym to wystawił dzisiaj zamknął, to bym był zadowolony. O, tak to wygląda. Dobra, ostatnia ścianka. Najcięższa, najwięcej narożników. Dobra, lecimy, szkoda czasu.
No okej, kochani, także jutro dokończymy, bo zabrakło kleju, też nie będziemy specjalnie kleju robić, już jest późno. Co, dosłownie zostało nam tutaj ten narożnik, kilka pustaczków. Zrobić tutaj wieniec, przepraszam, nadproże, tu wyciąć jeszcze na jutro, na sklepienie. No i tak to wygląda. Kacper już szlifuje tam ostatnie, można powiedzieć, ruchy szczotką, tak? By kielnia błyszczała na jutro, grzebień i zwijamy się, nie Kacper?
Oczywiście, pora wracać do domu po ciężkim dniu.
A jak chcesz kogoś pozdrowić może?
A musiałem pozdrowić wtedy swoją rodzinę i swoją dziewczynę oczywiście.
Jak ma na imię?
Iza.
A, pozdrawiam, pozdrawiamy Iza, też się dołączam do tych pozdrowień. Masz chłopaka, celebrytę, można powiedzieć. <laughs> Dobra, kochani, wracając do tematu, tak to wygląda z zewnątrz. Pokażę wam drzwi balkonowe oczywiście, tak. Tu będzie od pokoju okno. No już jutro to zamykam i bierzemy się za zawiązanie belek. Przyjechały strzemiona pręty, wiązanie belek na wieniec i zrobienie sklepień, czyli nadproże, tak, i zaszalowanie wieńca. Także to już w kolejnych odcinkach. No tylko ten został. No dużo, dużo zabawy jest z tym narożnikami, nie? Same docinki. No i tak to wygląda. Dobra, kochani, do zobaczenia. Jeżeli się podobało, wiecie co robić. Trzymajcie się.